Do you see the spark that I'm setting free? Does the beat take you over? You just can't breathe.
Siemka, z tej strony The DiaX. Dzisiaj, jak widzicie, oram. Postanowiłem nagrać króciut-, króciutkiego vloga. Tak wam tylko powiem. Yy, bo ogólnie ostatnio vlogów jakoś nie było. Nie było na to czasu. Jakoś tak wyszło, jak nieraz to wychodzi. Jak widzieliście na kanale ostatnio nowy nabytek yy, Deutz D X osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć koni. No jak widzicie, yy, stary z turem. Dlaczego taki stary i dlaczego z turem? Pierwsza sprawa, yy, dlatego yy, z turem, ponieważ planowaliśmy już od roku, od dwóch kupić jakiś drugi ciągnik bądź jakąś ładowarkę z turem, takiego co Zetor, jak wiecie, jaki jest awaryjny. Więc żeby jakby co to, żeby coś było z turem na wszelki wypadek, bo ładowarka nie zawsze yy, da radę wszędzie wjechać, tak? Ta mini ładowarka. Do paszowozu w tamtym roku, jak Zetor yy, Proxima był, yy, był w serwisie, to ładowarką tam się trochę ładowało to w paszowóz w zimę, ale to jednak nie to samo, yy, więc kupiliśmy w końcu ciągnik. Dlaczego stary? Dlaczego taki brzydki? Yy, to jest druga sprawa, dlatego że on będzie tylko, szczerze mówiąc, do paszowozu. Yy, on będzie po prostu non stop pod paszowozem, tak wam powiem. Yy, dlategoż też, że w Fendcie trzeba koła te przestawiać, bo na wiosnę przestawialiśmy z powrotem, odwrotnie. Niestety tego nie nagrałem, bo czasu nie miałem. Yy, przestawiliśmy, no i teraz się nie chciało przestawiać kół w Fendcie, więc kupiliśmy po prostu taki ciągnik, co będzie tylko do paszowozu. Więc nawet yy, w, w lato, we wiosnę będziemy dawać nim paszowozem, yy, żeby po prostu Fendta nie odczepiać i tak dalej. I po to po prostu tylko ten ciągnik, yy, dlatego yy, w takim niejakim stanie szukaliśmy coś po prostu taniego z turem. No i wyszedł, wyszło na Deutza. Tak jak zauważyłem, niektórzy, większość osób ma ciągniki po prostu byle jakie do paszowozu, żeby tylko non stop były przy paszowozie. I dlatego też kupiliśmy właśnie taki ciągnik, a nie i inny. Tak wam powiem.
Dzisiaj, jak widzicie, oram pod żyto do zasiania. Tak, w tym roku y, planuję zasiać y, osiem hektarów żyta jak nigdy. Ale to nie do skoszenia kombajnem, tylko na wiosnę, na pryzmę. Yy, no tak postanowiliśmy, zobaczymy jak to będzie. Więc yy, jak na razie osiem hektary, może to się zwiększy, ale w to wątpię. Po prostu na poplon, na poplon, żeby skosić i w pryzmę wrzucić. Yy, na szczęście w tym roku yy, trawa pierwsza yy, dobrze nam wyszła, ponieważ wyszła yy, większa niż w tamtym roku. Na tyle większa niż w tamtym roku, że w tym roku z pierwszej mieliśmy tyle, co z tamtym roku z pierwszej i drugiej. Yy, dlategoż też yy, druga była koszona w siano. Yy, trzecia była, jak widzieliście filmik później, yy, na pryzmę. No i później znowu czwarta była koszona. Yy, ale to było yy, koszone tak, że na bieżąco dawaliśmy krowom, ponieważ jak widzieliście, trawy nie ma i nie było. Teraz trochę ruszyła, ale dalej kosimy piątą już nawet trawę. Yy, nawet kiedy to było? W tygodniu kosiłem po prostu, zbierałem. Nawet tam jak widzicie, tu była ładna trawa, tu, yy, tutaj ile? Półtora hektara. Tu była półtora przyczepy yy, zbierającej, więc tu śliczna trawa była. Yy, w jednym polu wiadomo, piąta to, to wiadomo, nie może być ładna, bo w końcu piąty raz. Ale wyskoczyło nam nawet spoko, ale jak widzicie nie ma już nic, yy, nawet piątej, bo wszystko skosiliśmy. I jeszcze tam kilka hektarów mamy, ale to na bieżąco będziemy kosić po niedzieli nawet, żeby po prostu tylko krowom yy, przywieźć i rzucić, bo nie mają co jeść. Yy, już niestety pryzmę z kukurydzą otworzyliśmy. Yy, też będzie filmik yy, na YouTubie, jak z Zetorem yy, tata dawał. Yy, po prostu otwarcie pryzmy i yy, dawanie, rozwożenie, bo nie ma co, nie ma co dawać jeść, a my jeszcze tak wiadomo, yy, na łąki puszczamy te krowy, żeby też tej trawy nie otwierać, żeby wszystko na zimę wystarczyło, bo, bo jednak w tym roku no trochę więcej bydła do tego doszło. Znaczy trochę więcej, nawet trochę bardzo więcej. Kurde. Nie lubię, bo to źle jest, że trzeba... Pługi muszę być mocno w górze, bo te kółeczko nie chce się przestawić. A tu pole są takie, jak widzicie.
Ech, co tu wam więcej mogę powiedzieć? Poplonu też zasieliśmy w tym roku zaraz po zbożu. Też już <laughs> dany krowom. Puściliśmy chyba, nie wiem ile zasieliśmy, z osiem hektary poplonu i już nie ma, już nawet zaorane. I tu gdzie był poplon, to y, żyto zasialiśmy. Jeszcze tu ma być żyto. Też na poplon, y, żeby po prostu skosić, tak jak mówiłem. Kukurydza w tym roku też nas zaskoczyła, jak widzieliście pryzmę. Y, jak dla nas to wielka, bo ona ma długości y, dziewięćdziesiąt siedem metry, dokładnie wam mówię, dziewięćdziesiąt siedem metry. No prawie setka, tak, długości, a szerokości dwanaście metrów. I to tak, że y, bokami to na styk, bokami nie, że taka ukośna, tylko gdzieś się spiczasta, y, prosta, ponieważ nie wywalaliśmy, nie woziliśmy przyczepą, która wywala na bok i ta pryzma się nie rozszerzała. Tak jak mieliśmy szerokość ustawioną, tak szła w górę, więc mało co w ogóle... O jest. Więc yy, mało co yy, w ogóle było wywalane od boku, tylko po prostu od razu wysoko, pionowo. Więc jak od boku to nawet nie da się wejść, bo jest dość bardzo wysoka. <clears throat> W szerokości yy, tej yy, w środku, jak na początku, to trzy przejazdy zbierająco było szerokości. No i później się zwężało, ale tak wyszło, że nawet na końcu się woziło, jeździło się po obu stronach, bo tak szeroka była na górze nawet. Więc w tym roku zadbana była ładnie kukurydza. Kurde, to jest studnia jest. Dobra. Więc w tym roku była ładnie zadbana kukurydza, no i nam sporo sypnęła. Więc jest bardzo dobrze jak na ten rok. Myśleliśmy, że będzie gorzej z trawą, z kukurydzą, ale wyszło jak zawsze wyszło, czyli zaskoczyła nas kukurydza. Więc nawet tak wielce mieliśmy skosić dwadzieścia dla siebie, ale taka ładna była, że skosiliśmy, jeśli dobrze pamiętam, piętnaście czy szesnaście kukurydzy dla nas, a wyszło tak jakby normalnie z dwudziestu. Taka śliczna była. A na biogazownię się skosiło, to wiadomo, tam gdzie była ta gorsza. Wielce tego gorszej nie było, ale zawsze coś. Tam zostawiliśmy też dwa hektary, po prostu tak, żeby po prostu krowom, także po prostu krowom skosić. Dobra.
Tak, żeby krowom skosić, więc później następne dwa tygodnie kosiliśmy krowom jeszcze dwa hektary, żeby przywozić im na pole i wywalać, żeby miały co jeść. Tam przyczepę wywozi codziennie, tam co drugi dzień, co trzeci yy, kosiliśmy przyczepę, yy, nawet do opory yy, jałówką, bykom przywoziliśmy yy, kukurydzę, żeby siana też nie marnować, bo siana było dużo, ale już mało zostało, jak co roku niestety. Yy, Nie mamy tego siana za bardzo gdzie trzymać, bo w stodole wielce nie wejdzie tych belek za dwieście. No to tam nie wiem, może zostało ze sto na zimę niecałe. Więc yy, marnie, marnie. Ale za to jest dużo siano kiszonki, kukurydzy, więc będziemy dawać yy, po prostu z paszowozu. I po to też ten traktor, żeby też dawać yy, w, w lato. Żeby tego siana też pozostawiać trochę na zimę. Yy, i po prostu siano kiszonki, kukurydzy dawać yy, w lato. Bo w tym roku mam nadzieję, że zostanie niby z tego dużo więcej sztuk, yy, ale myślę, że damy po prostu radę. <clears throat> Jak zwykle, jak zawsze. Po prostu się najwyżej, po prostu wcześniej się skosi pierwszą, ale zazwyczaj do pierwszej trawy yy, jeszcze było yy, kukurydzy i trawy w, jak w tym roku. Ale mnie to wkurza, jak w tym roku, więc będzie dobrze. Zoranie, jak widzicie, wcześniej próbowałem orać przed tymi deszczami, to się w ogóle nie dało. Na szczęście teraz po tych deszczach, jak widzicie, ładnie idzie. Yy, koszenie, koszenie znaczy oranie. Yy, przed deszczami nawet skiba nie chciała wejść w ziemię. Tak było twarde. Tak było twarde. A ten Fendt ma ucisk w dół. Wiecie o tym, on ma moc. Ale żeby wcisnąć się aż, aż tak w taką twardą ziemię, to nie dał rady. Ale to jak słyszałem dookoła, to wszędzie tak, tak twardo było. W ogóle się nie dało orać, na szczęście po tych deszczach. Trochę tam wtedy kultywatorem y, ścierniskowym robiłem. No tak jak tutaj widzicie, też było robione. Tak jak było sucho, to tutaj widzicie, jak to wygląda. No nie za fajnie. Ale ważne, że coś tam było ruszona ziemia. Te studnie to mnie tak wkurzają. Jeszcze słup to jak słup, miniesz. Gorzej z tą studnią. Słup mało miejsca zajmuje i tak raz dwa. A studnia to dwie, trzy skibi trzeba zawsze tak jakoś dziwnie. Ale co poradzisz?
Nie wiem, co tu więcej powiedzieć. Jeśli macie jakieś pytania o Deutschu, chcecie prezentacje, testy różne, jak on działa w turze i tak dalej, to oczywiście to będzie wszystko na moim kanale. Yy, tylko po prostu, żebym miał chwilę czasu. Jak widzicie, teraz dużo jest pracy w polu. Yy, też jak widzieliście, kupiłem Mustanga. Jeśli chcecie też jakąś prezentację, zrobię wam, tylko też na razie na to czasu nie mam, żeby prezentować. Pisaliście, że uboga wersja i tak dalej, ale spokojnie, ja zrobię tak, że nie będzie uboga. Ja planuję wymienić y, pewnie fotele na skórzane. Y, boczki jeszcze się zastanawiam, bo są ładne. Y, co tam, panel też na pewno wymienię z tym radiem, z nawigacją jakiś dotykowy. Tutaj nawet ten wyświetlacz y, widziałem, y, też są te nowe. Jakiś kamień. Są nowe y, z tymi różnymi funkcjami. Y, te takie jak w, w, audi, w audiówkach są. To też planuję zakupić, ale powolutku. Mamy całą zimę na y, dorabianie różnych rzeczy. Spoiler też na pewno z, y, zamówię. Y, założymy. Trochę w środku y, oświetlę, bo nie ma podświetlenia y, podłogi. To też zrobię. Y, tu górne światła były żółte, to już zmieniłem na LEDowe, białe. Całkiem inaczej to wygląda teraz w nocy, jak się jedzie. Co tu wam więcej mogę powiedzieć? No, manualna skrzynia, nie żałuję, nie żałuję, jeszcze raz nie żałuję, że to jest manualna skrzynia. Ona tak jeździ normalnie super. Przy zmianie biegach, zaraz studnia. Przy zmianie biegów to normalnie strzela wydech, wydech Rousza. Każdy mówi, że pruka tak sruka, ale robi wrażenie na mieście. Jak się jeździ, to każdy się ogląda po tym wydechu, tylko ruszasz, nie musisz jechać szybko, żeby po prostu żeby go było słychać. Z wierzchu też robi wrażenie. Więc tak jak pisaliście, dlaczego nie automat? Automat lepszy, ale nie w takim samochodzie wam powiem. Automat to, tak jak ja mam w Audi, automat to jest super, tak? W automacie to sobie możesz usiąść, posiedzieć, odprężyć, ale w takim samochodzie automat to normalnie grzech, żeby był. Yy, bo nie ma w ogóle zero frajdy z automatu. Oczywiście miałem do kupna taki sam, tylko że w automacie i z, i z jasnym welurem, lecz wybrałem manual i nie żałuję tego, bo robi wielkie wrażenie.
Czuć tą jazdę. Normalnie aż nawet się nie słucha muzyki, tylko się otwiera okno i słucha się tego dźwięku, dźwięku wydechu. Ten wydech i tak jeszcze nie słyszeliście tak jak porządnie, bo w samochodzie to nie słychać tak jak na zewnątrz. Na zewnątrz całkiem inaczej to słychać, a jak się stanie z tyłu za tym wydechem, to aż w uszach piszczy, strzela normalnie. No, to jest boskość dla mnie. Oczywiście też będą filmiki yy, oddzielnie, jak on yy, na różnych yy, obrotach ten wydech działa. Pokażę wam oddzielny filmik, yy, pokażę wam oddzielny filmik z prezentacji, tylko oczywiście będę musiał go podjechać na myjnię, bo teraz jest takie błoto, że samochód jest brudny yy, i się nie opłaca go myć, bo nawet żeby do domu zajechać, to po takim błocie, że jeszcze raz musiał jechać na myjnię. No i chyba będzie na tyle, no. Jak coś jeszcze, to piszcie w komentarzach. Coś się nagra, coś się zrobi na pewno. No i na tyle. Dziękuję za oglądanie. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, kanał na Facebooku i wbijajcie do y, Dar Auto U S A, żeby sobie sprowadzić takiego samego Mustanga bądź innego, albo Dodge'a, kto co woli, Chevrolet Camaro. Oczywiście to są trzy takie najbardziej amerykańskie sportowe samochody, yy, które są popularne w Polsce jako, wiecie, tak jak ten Ford Mustang. Teraz tak jak było, youtuberzy kupują Ford Mustanga, to mówię, to ja sobie nie kupię, też jestem youtuberem. Może nie tak sławnym jak inni, ale sobie kupię, a co mnie szkodzi. Więc to i ja mam. Dobra, to będzie na tyle. Wbijajcie na mój kanał, subskrybujcie. Oczywiście niedługo będzie więcej tych filmików yy, z Mustangiem, z pracą w polu, z Deutschem nowym. Nowym, no to jest stary gruchot moim zdaniem. Yy, gdyby on nie był do paszowozu, to byśmy go na pewno nie kupywali. Ale jeśli on ma yy, przeżyć yy, prawie całe życie u nas w paszowozie, tak jak on do tego był służony, on był sprowadzony, ale za granicą tak samo on y, pracował tylko przy paszowozie, więc paszowóz ma we krwi <laughs> i oborę. Sam raz z szerokością jest wystarczający, nie trzeba nic przerabiać ani nic. No i tyle. Piszcie w komentarzach yy, o coś chcecie się zapytać. Subskrybujcie mój kanał. Klikajcie dzwoneczek, żeby wam powiadomienia przychodziły z moimi filmikami. Na pewno niedługo też będą konkursy różne na zimę, jak to mówiłem, wiadomo, na święta jakiś konkurs zrobię, żeby ktoś miał prezent, czapeczkę. No i to będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie, to na razie. Cześć!